Kurwa, jedyna guma, jaka mogła mi pierdolnąć w życiu, właśnie pierdolnęła. trzydzieści kilometrów za jebanym Krakowem. Szykuje się długi spacer. Kurwa! Byku, nie masz dętki ogarnąć? Do roweru! Ty chuj ci w pizdę! Mija czwarty kilometr, już mi odpierdala jakaś Fata Morgana, wszędzie sklepy rowerowe widzę z dętkami, kurwa. Pomóżcie mi, kurwa Madzia, jestem, ja pierdolę, ale chujoza się zjebała totalna, kurwa. Kurwa no. Tak, spacerujemy za rąsie razem, no. Kurwa jebana, co żeś zrobiła? Co żeś kurwa narobiła? Kozo zajebana. Kurwa, no nie mogę wytrzymać dzisiaj. Gdzie, to gdzie my w ogóle jesteśmy? Nie, serio, jeszcze jeden taki numer i sprzedaję cię, suko, i lecimy. Nie wiem, kupię sobie Gianta albo coś innego, albo jakąś Biankę, Bianchieri, Scottini, a nie jakąś chujozę jebaną, co strzelają gumy na tobie jak na jakiś kurwie, kurwa, z burdelu, ty. Ogarnij się, kobieto, bo ja ci karmię, czyszczę, dbam o ciebie, ty odpierdalasz w, w dzień sądu, w dzień sprawdzianu, taki syf odjeba. Na rowerze jedziesz, to nie masz tej zapoty na dupie, nie? A jak potem schodzisz, to się wszystko skleja. Te zajebane gringle z tymi kłakami na dupie, to wszystko się tam mik... Przejebana swędziawa jest, kurwa. Jebać ten sport, w chuju mam to. Kończę z rowerem, sprzedaję. Chcesz się kupić? Dochodzimy do pierwszej komunikacji miejskiej. Mógłbym skorzystać z autobusu, ale to by było kurwa za proste, tak? Pęknięta guma i już rzucać odpowiedzialność na czyjeś barki? O nie, nie. Niedługo będę rodzicem i nie pozwolę sobie takie kurwa pobłażanie, tak? Lecimy z tym kurwa, jeszcze dwadzieścia kilometrów, skurwysyny! Tak jak mi kusi, nie? Fotele by złożył. Do bagażnika by wszedł, co? No nie, kurwa. <laughs> Kusiciel jebany. Ty, on myśli, że z kim on zadarł? Z jakimś kurwa lamusem? Lecimy dalej, ty. Dla wszystkich moich fanów, kurwa. Never surrender. Twoja stara świeci dupą na Instagramie, świecę przykładem, essa.